Ludzie, którzy zaklinowali się w dziwnych miejscach. 5. W 2017 roku w Teksasie Gracie Henderson sięgnęła ręką do zatkanej muszli. Jej zegarek zaklinował się tak mocno, że strażacy musieli wynieść całą toaletę na podwórko i rozbić ją młotem. Po kilkunastu zawstydzających minutach kobieta była wolna. 4. Para z Kalifornii postanowiła przetestować klatki dla swoich psów. Dopiero gdy oboje się w nich zamknęli, zrozumieli, że nie otwierają się one od środka. Mężczyzna zaczął więc popychać swoją klatkę w stronę partnerki, co pozwoliło parze wzajemnie się uwolnić. 3. 15-letnia Darby Risner z Alabamy założyła ogromną głowę dinozaura Barneya, która zsunęła się jej na ramiona i zaklinowała. Koleżanki nie zdołały jej pomóc, więc dziewczyna trafiła do remizy strażackiej, gdzie po 40 minutach ciężka maska została rozcięta. 2. W Teksasie pewien człowiek podczas wypłacania pieniędzy z bankomatu zamiast potwierdzenia transakcji otrzymał karteczkę z prośbą o pomoc. Okazało się, że serwisant przypadkowo zatrzasnął się w pomieszczeniu serwisowym za bankomatem. Po kilku godzinach funkcjonariuszom udało się otworzyć maszynę. 1. 34-letnia Szkotka wcisnęła się dla żartu do dziecięcego samochodu, z którego nie potrafiła się wydostać. Znajomi zamiast pomóc nagrywali całe zdarzenie ze śmiechem. Dopiero jej ojciec po 15 minutach cięcia plastiku nożem kuchennym zdołał ją uwolnić.